Cześć, to kanał The Pixel Band, ja jestem Zajed. Dzisiaj pokażę wam poradnik a propos instrumentów. Na początek przedstawię wam to, co sam zmontowałem. Tak, i to można sobie tak grać w kółko. Teraz będzie krótkie cięcie i za chwilę pokażę wam kilka ważnych wiadomości a propos instrumentów. Więc tak, na początek w ogóle jak robimy instrument, robimy go z jednego czerwonego proszku i ośmiu desek. Tak, no, budowa nie jest, nie jest trudna. Widać, zrobiłem, działa. I teraz tak, rodzaj dźwięków, jakie możemy uzyskać. Więc tak, na drewnie i każdym innym klocku, który ma jakiś związek z drewnem oraz wliczając to inny instrument, mamy gitarę basową. Tak, na piasku, żwirze i piasku dusz mamy werbel. Tak. Na szkle mamy dziwny dźwięk, ja to nazywam po prostu patyki. I teraz taka ciekawostka, ponieważ na glowstone był ten sam dźwięk co na szkle, tylko że jak w wersji jeden sześć sześć zmienił się on na kamień i potrzebujemy teraz kilofa, żeby go zniszczyć, to teraz on ma dźwięk tak jak każdy inny kamień. Więc tak, na glowstone, kamieniu, obsydianie, cegłach i netherracku mamy po prostu kocioł od perkusji. Tak, a na ziemi i każdym pozostałym klocku mamy po prostu pianinko. Tak. Teraz taka ciekawostka a propos instrumentów. One mają tą samą teksturkę co szafa grająca, z tym, że po prostu u góry mają teksturkę ściany bocznej. Teraz tak, kilka ważnych elementów a propos czerwonego proszku i tworzenia już, już całych maszyn grających. Czerwony proszek musi być bezpośrednio podłączony do instrumentu. Tak jak widać teraz gra. Bo jeżeli przychodzi obok niego i nie jest skierowany dokładnie na niego, po prostu instrument nie zagra. Tak samo dzieje się z repeaterem. Jeżeli prąd przychodzi obok niego, nie jest skierowany dokładnie na niego, po prostu prąd przejdzie koło obok niego, on nie przekaże go dalej. No ciekawe jest to, że repeater może przekazać prąd dalej nawet do kabla idącego do niego yy, prostopadle. Nie musi teraz skierowany na niego i repeater po prostu poda mu prąd. Tak widać, działa. Yy, po prostu fajnym sposobem jest po prostu kładzenie czerwonego proszek repeater, czerwony proszek repeater, ponieważ wtedy otrzymujemy takie coś i możemy korzystać z repeaterów, również czerwonego proszku i z dwóch instrumentów naraz. Zademonstruję, działa, zagrały oba. Oprócz y, takiej ilości rodzajów dźwięków, Minecraft oferuje nam y, całą gamę dźwięków, jest ich dwadzieścia cztery. Y, w opisie dam link, gdzie można znaleźć cały spis dźwięków. Tutaj go tylko przedstawię. Tak, przeleciała cała gama, dwadzieścia cztery dźwięki. W razie jakichś wątpliwości lub pytań, po prostu napiszcie mi wiadomość prywatną lub na pocztę, na pewno odpiszę, ponieważ na razie mam mało widzów, więc z tym nie ma problemu. Jeszcze jedna ważna informacja, bo tego co pokazywałem na początku, na początku poradniku, to maszynę nie do końca zbudowałem sam, ponieważ w większości zbudował ją mój kolega, z którym gramy na multi, w przyszłości planujemy nakręcić let's play. Kurczak. Nie wiem, jakim on się posługuje nickiem, w każdym razie ja na niego mówię Kurczak. Yy, więc ja po prostu zbudowałem mechanizm, a on dostrajał wszystkie dźwięki. I melodia też jest jego. Więc tak, dzięki wszystkim za oglądnięcie. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Myślę, że wielu osobom się to przyda, ponieważ ja miałem duże problemy, jeżeli jak, jak chciałem zrobić tą maszynę grającą. No nie wiem, tak jakbyście mieli jeszcze jakieś pytania, to piszcie. No i tyle, dzięki, cześć.